Najważniejsze, nad czym w tej chwili pracujemy, to jest oczywiście europejski program ESSOR, to jest skrót od European Secure Software Defined Radio. Generalnie to jest koncepcja już kilkuletnia, która polega na tym, że radiostacje na dzisiejszym polu walki mają być radiostacjami programowalnymi, czyli ich specyfika, ich, ich charakterystyka ma się zmieniać w zależności od tego, jakie zainstalujemy oprogramowanie. W tym programie Polska bierze udział od początku. RADMOR jest liderem krajowym w tym programie. I co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że powstaje nowa generacja radiostacji, która będzie no, jednak sporą rewolucją w łączności, w łączności radiowej. Tak naprawdę te radiostacje, które dzisiaj powstają w ramach tego programu i w kontynuacjach tego programu, to są tak naprawdę komputery z łączem radiowym, bogate w oprogramowanie, na które będzie można instalować różne tak zwane waveformy, czyli so, różny software dopasowany do sytuacji, można go będzie dopasować do sytuacji, jaka będzie się pojawiać na, na polu walki. Co jest najważniejsze, to jest to, że w, w programie tym biorą udział najważniejsze państwa europejskie, które też mają swoich liderów. Bierze udział Francja, bierze, biorą udział Niemcy, bierze udział Hiszpania, biorą udział Włochy i mógłbym tutaj jeszcze wymieniać. W każdym razie Polska jest od początku, ma pełne prawa i pełną wiedzę o tej technologii. To jest pierwszy raz w historii Polski, kiedy my mamy, mamy tak naprawdę dysponujemy tą samą wiedzą, tą samą technologią jak nasi partnerzy europejscy. I w zasadzie już tylko od mądrości naszych e, władz zależy od tego, jak my to wykorzystamy. W tej chwili e, w Radmorze mamy około stu pięćdziesięciu inżynierów, którzy pracują tylko nad tą technologią radiokomunikacji militarnej. To jest największy ośrodek w Polsce, jeszcze biorąc pod uwagę naszych kolegów z W B Electronics, gdzie też jest silna grupa pracująca nad, nad radiokomunikacją, to możemy bez wątpienia powiedzieć, że nie tylko jesteśmy największym ośrodkiem pracującym nad radiokomunikacją militarną w Polsce, ale jesteśmy jednym z większych i ważniejszych ośrodków w Europie. Od nas zależy, czy my to wykorzystamy. Jest program narodowy Guarana. W tym roku niestety w Kielcach jeszcze, jeszcze nie pokazujemy prototypu. Mam nadzieję, że pokażemy go w przyszłym roku. Takie są plany, więc powstanie ta, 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 nowa, ta nowa myśl przekuta już w żelazo, jak to się mówi, będą pojawiały się produkty, które zupełnie zrewolucjonizują naszą łączność wojskową. Co jest, co jest ważne? Ważne jest to, że w, w tym programie będzie opracowany tak zwany waveform narodowy, czyli to jest praca, którą, nad którą my pracujemy samodzielnie i wiedz, wiedza o tym waveformie, o tym software'ze pozostanie w kraju, ale również powstaje waveform koalicyjny, czyli software taki, który umożliwi Tym radiostacjom współpracę na polu walki, tak jakby to była jedna rodzina radiostacji. Znaczy będzie się uruchamiało ten waveform koalicyjny i wszystkie radiostacje, czy ona będzie wyprodukowana w Polsce, w Niemczech, w, w Hiszpanii czy, czy, czy we Francji, będą stanowiły jedną sieć, e, całkowicie ze sobą współpracującą. Na to oczywiście nakładają się rozwiązania bezpieczeństwa, e, dlatego że wiemy już, że dzisiaj właściwie w każdej radiostacji wojskowej musi być porządna, porządna kryptografia. Zresztą w samym tytule tego europejskiego programu jest Secure, bezpieczna, bezpieczna łączność. Duży nacisk jest na to położony zarówno w tych pracach wspólnych, koalicyjnych, jak i w tych pracach niewspólnych, czyli narodowych, gdzie zakłada się, że radiostacja będzie umożliwiała transmisję wysoko klauzulowanych informacji niejawnych. W zasadzie pracujemy nad tym w takim duchu, żeby zarówno narodowy klient, jak i, jak i klienci koalicyjni dostali narzędzie, które umożliwi im prowadzenie skutecznej i bezpiecznej e, pracy na polu walki. W, w trakcie tych naszych prac wykorzystujemy naszą wiedzę, którą zdobywamy również e, pośrednio z konfliktu ukraińskiego. Na szczęście nas, też, nas Polaków, ten konflikt nie dotyczy, ale nasi partnerzy ukraińscy korzystają z naszego sprzętu i, i te doświadczenia, które, które tam zdobywają, przekazują nam. I dzisiaj jest jasne, że duży nacisk trzeba położyć na niewykrywalność sprzętu radiowego, na bezpieczną, a więc silnie chronioną kryptograficznie komunikację, w związku z czym te nasze rozwiązania uwzględniają te potrzeby. Na przykład w radiostacji Kompan mamy funkcję synchronizacji sieci radiowej bez nawiązywania łączności przez prawie pół roku. Przez pół roku radiostacje mogą pracować w synchronizacji, nie uruchamiając sygnału, który jest łatwo lokalizowany przez stronę przeciwną. Wiemy na przykład, że no, to, to już nie jest tajemnicą, że radiostacje amerykańskie są błyskawicznie lokalizowane przez, przez stronę przeciwną. Nasze radiostacje, właśnie radiostacja Kompan, także ostatnio prezesi W B Electronics prezentowali sieć Silent Network, gdzie mamy funkcje, które uniemożliwiają taką lokalizację, uniemożliwiają wczesne wykrywanie środków, radi- środków radiowych, czy to radiostacja Kompan, czy to radiostacja Perat. Więc jakby patrzymy też na to, co dzisiaj w tych technologiach jest niezbędne i co jest możliwe do, do realizowania. Wprowadzamy to i ten sprzęt w zasadzie gwarantuje, że Nie będzie, nie będzie łatwy do wykrycia, łatwy do sygnał, łatwy do przechwycenia. My łącznościowcy często obserwujemy takie zainteresowanie skądinąd zrozumiałe nowinkami technicznymi w, w zakresie uzbrojenia, w zakresie wyposażenia żołnierzy, w broń, w, w efektory, w systemy pola walki. A mało kto zdaje sobie sprawę, że tak naprawdę całe uzbrojenie, jakim dysponuje wojsko, zależy od łączności. Zależy od tego, czy sygnał, przesyłany sygnał będzie pewny i czy będzie bezpieczny. Proszę zwrócić uwagę, że jeszcze niedawno właściwie łączność służyła do komunikacji głosowej. Dzisiaj przez łączność idą informacje o położeniu własnych wojsk, o położeniu przeciwnika, idą sygnały do odpalenia rakiet, idą wskazywa-, idzie wskazywanie celów. Jeżeli nie jesteśmy w stanie zapewnić pewnej łączności naszej armii, to zawsze jest pytanie, czy nasza broń jest nasza. Jeżeli mamy pełną kontrolę nad łącznością, jeżeli łączność jest rzeczywiście nasza, krajowa, kontrolowana przez nasze służby, to wiemy, że broń jest również nasza. I to, to, ta myśl jest chyba dosyć istotna i ważne, żeby, żeby nasi decydenci też ją wzięli, wzięli pod uwagę.